Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj 13 dzień grudnia, to jest poniedziałek, to jest początek trzeciego tygodnia Adwentu, a to są kolejne wyszynki, czyli wstawaki adwentowe. Serdecznie Was zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, moi ulubieni, mam nadzieję, że macie się dobrze po niedzieli kolejnej adwentowej i że chcecie wystartować razem ze mną w trzeci adwentowy tydzień, a będzie nam oczywiście towarzyszył kardynał Stefan Wyszyński. Posłuchajcie proszę zdania na dzisiaj, które od niego mamy. Tyle jest możliwości i tyle dróg do Boga, ile jest ludzi, bo Bóg ma inną drogę dla każdego człowieka. Kochani, wiem, że to zdanie to jest po prostu truizm nad truizmy. Wiem, że takie zdanie słyszeliście w życiu i pewnie je też powtarzaliśmy w życiu już setki albo i tysiące razy. Ale kochani, mam wrażenie, że my ciągle w Kościele, mało tego, my ciągle w ogóle jako ludzie do tego zdania jakby nie dojrzeliśmy, nie żyjemy według tego zdania. Kochani, naprawdę Pan Bóg każdego z nas prowadzi indywidualnie. To nie znaczy, że nie prowadzi nas również wspólnotowo. To nie znaczy, że nie ma również dla nas, dla tych indywidualności, wspólnych zadań, wspólnych ścieżek. Pewnie, że tak. Ale to, czy mam pójść ścieżką z kimś innym, to, czy mam pójść ścieżką ze wspólnotą i tak dalej, to rozeznaję i tak indywidualnie w moim byciu z Panem Bogiem. Kochani, co z tego ma wynikać? Jakby dla mnie z tego wynikają dwie najprostsze rzeczy. Po pierwsze, nie naśladuj zarówno w wierze, jak i w życiu innych ludzi. Ucz się od innych, to tak. Konsultuj, podpatruj, szukaj rozwiązań. To oczywiste. Nie chodzi o to, że masz każde koło wymyślić od początku. Nie. Jeżeli ktoś jakieś koło już wymyślił, to się naucz od niego, jak się to robi. Ale nie chciej być jakby powtórką drugiego człowieka. Kochani, w Kościele mamy z tym ogromny problem, dlatego że jakby jak tylko ktoś próbuje szukać jakiejś takiej swojej samodzielności, to my natychmiast go podejrzewamy o coś złego. I uwaga, że to może się okazać czymś złym, że to może pójść w jakąś stronę nieprawdziwą, no pewnie, że tak. Ale nie wolno wychodzić z takiego założenia. Kochani, my naprawdę jesteśmy inni i ja zawsze będę inny niż wy, a wy będziecie inni niż ja. I nie może być tak, że we wszystkim, co ja robię, we wszystkim, jak za Panem Bogiem idę, to że macie szukać, ale ja tak nie robię, dlaczego nie robisz tak jak ja? I oczywiście w drugą stronę tak samo. Nie mogę w żaden sposób wymagać od was, żebyście wy za Panem Bogiem i do Pana Boga poszli dokładnie w taki sposób, taką metodą i taką drogą jak ja. Jeżeli możemy sobie jakoś pomóc, to sobie pomagajmy. Jeżeli możemy nawzajem od siebie różnych rzeczy się nauczyć, to się uczmy. Ale nie próbujmy być duplikatami Jakby drugiego człowieka. A po drugie, kochani, jeżeli każdy z nas ma swoją własną indywidualną drogę i Pan Bóg każdego prowadzi zupełnie osobno, na jego właściwy sposób, to pytanie, czy szukasz tego swojego osobnego? Bo część z nas znowu oczywiście chce w drugą stronę, chce pójść po prostu za stadem i jakby zrobić tak jak wszyscy, bo wtedy się czujemy bezpiecznie. Nie. Jakie są twoje drogi do Pana Boga? Jaka jest twoja modlitwa? Jakie są twoje metody spotykania Pana Boga? W jaki sposób Go szukasz? W jaki sposób są twoje, tobie właściwe ścieżki twojego przebywania z Panem Bogiem? Moi drodzy, bardzo was dzisiaj zapraszam na początku tego tygodnia, na początku trzeciego tygodnia Adwentu, w połowie Adwentu. Odważne pytanie. Którędy jest moja droga? Jaka jest moja właściwość? Co ja mogę zrobić? Czego nie muszę robić, czego robią inni, bo to nie jest moje. Nie każda duchowość w Kościele jest twoja, nie każda droga pobożności w Kościele jest twoja, nie wszystko musi być odpowiadające temu, czego ty chcesz. Tylko czy szukasz swojej własnej drogi? To jest dla odważnych, dla dojrzałych, dla dorastających rzeczywiście w wierze ludzi. No to może byśmy tak poszukali. Moi drodzy, moi kochani, moi ulubieni, dziękuję wam bardzo za to pierwsze tego tygodniowe spotkanie wstawakowo-wyszynkowe i zapraszam oczywiście na jutrzejsze. Pięknego wam dnia dzisiaj życzę, pięknego adwentu, pięknego poniedziałku adwentowego. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Do zobaczenia. Z Bogiem. Pa, pa!